Hej, cześć, tu Mateusz z Matt Max. Witam Was ciepło i zapraszam na czytanie z okazji nowego roku numerologicznego, który zaczął się już, czy zacznie dwudziestego drugiego września. Będzie to rok w wibracji cyfry jeden. Jeśli chodzi o to, jak sobie wyliczyć właśnie swoją liczbę czy cyfrę numerologiczną, to musicie po prostu dodać do siebie wszystkie cyfry w waszej dacie urodzenia i jak najbardziej to uprościć. Tradycyjnie sprawdzę dla Was ogólną energię, co ma szansę do Was przyjść i odejść do przeszłości, jak Wy się przedstawiacie. Dalej będzie rada oraz informacja, czego raczej nie robić i czego unikać w tym czasie. Pamiętajcie jednak, że te czytania są bardzo ogólne i tutaj nie będzie wszystko z Wami rezonowało, więc bierzcie do siebie tylko i wyłącznie to, co Wam odpowiada, a całą resztą w ogóle się nie przejmujcie. Ewentualnie zachęcam Was do zgłaszania się, jeśli chodzi o czytania prywatne. Jedynki, przejdźmy do czytania i sprawdźmy, jaka będzie dla Was ogólna energia na nowy rok numerologiczny. Tutaj jest dla Was piątka kielichów, karta związana z skupianiem się na tym, co jest niepotrzebne, ale wydaje mi się, że no tak teraz przewrotnie powiem, że w tym roku właściwie zaczynacie dostrzegać to, co jest istotne. Co do Was przychodzi, co się pojawia? Tutaj z kolei jest szóstka mieczy, którą całkiem lubię w tej talii, bo ona pokazuje tutaj postać, która odpływa do przodu i zostawia za sobą taką zakrwawioną pelerynę i to mogłoby znaczyć, że sprawy ruszają do przodu albo może trudne sprawy, sytuacje zostają za wami, ale to zaraz. Co odchodzi do przeszłości? A do przeszłości odchodzi karta wisielca, więc jak na razie całkiem dobrze. I w ogóle to wchodzimy w rok, który będzie w wibracji właśnie jedynki, czyli waszej liczby cyfry, więc no najprawdopodobniej szczególnie dla was będzie on związany z rozwojem i z nowościami. Jak wy się przedstawiacie?
A wy przedstawiacie się buńczucznie, dlatego że jako karta piątki buław, która jest taka płonąca. No i oczywiście oprócz tego, że kojarzy się z konfliktem, to również z mm, taką determinacją. W ogóle nie wiem, czy słychać helikopter za oknem. No, myślę, że być może na potwierdzenie tego, że sprawy będą rozwijały się dosyć szybko. Jaka będzie dla Was rada? A w radzie jest cesarzowa, czyli błyszczeć, rządzić, no i rzeczywiście gdzieś ustawić do pionu otoczenie. Jak najbardziej może też tutaj chodzić o przejmowanie kontroli nad swoim życiem. Czego raczej nie robić, czego unikać? Słuchajcie, wypadła sama karta. No i ja ją wezmę, dlatego że się odwróciła, dlatego że się pokazała. I zobaczcie, jest to karta piątki monet, która jest związana z brakiem. A z przełożenia karta dziewiątki buław z kolei. No i powiem Wam, że tak. Mm, pojawiło się sporo buław tak naprawdę, a buławy są związane z trygonem e, ognia, czyli baran, lew, strzelec, więc może gdzieś macie do czynienia z tym trygonem, ewentualnie Wy jesteście baranem, lwem, strzelcem, ale to oczywiście wiadomo, że niekoniecznie. Na pewno widzę, że macie tutaj pracować nad mm, swoim charakterem i poczuciem własnej wartości. Widzę tutaj też mocne zaznaczanie granic i tak naprawdę walkę o swoje, ale momento, bo zaschło mi w ustach. A też zrobiłem błąd, dlatego że przygotowałem sobie mrożoną herbatę, a herbata wysusza, no ale cóż. Słuchajcie, z przełożenia jest dla Was dziewiątka buław i zobaczcie, ona pokazuje postać, która no, stawia mur przed sobą, ona się odgradza, ale nie chodzi tutaj, patrząc na całość rozkładu, że odgradzacie się od innych i kończycie znajomości, bo nie na temat tego jest to czytanie. Tutaj mam wrażenie, że bardziej ten rok sprzyja zaznaczaniu swojej pozycji, jeśli chodzi o, powiedzmy, miejsce pracy, jeśli chodzi o relacje, jeśli chodzi o rodzinę. Ja tutaj widzę taką ogromną determinację i chęć podkreślenia swojej osobowości, chęć pokazania innym i udowodnienia sobie, że naprawdę do czegoś się w cudzysłowie i powiem kolokwialnie nadajecie i jeśli coś już sobie zamierzycie, to będzie to osiągnięte. Umiecie też tutaj rozgraniczać, słuchajcie, emocje od, od rozumu i to jest bardzo ważne.
Zwłaszcza, że zobaczcie, w ogólnej energii jest dla Was piątka monet. Przepraszam, kielichów. I ona z kolei pokazuje smutną syrenę, która skupia się na trzech przewróconych kielichach i w ogóle nie zauważa, że przed nią są dwa pełne, czyli tak jakby nie zauważa tego potencjału. I wychodzi na to, że w tym roku być może zaczniecie odświeżać pewne pomysły z przeszłości, które do tej pory były odkładane na później. No na przykład um, bardzo chcę dokończyć kurs językowy albo w ogóle nauczyć się, no nie wiem, nurkowania na przykład, ale nie mam na to czasu, pieniędzy, energii, determinacji. I w tym roku, słuchajcie, znowu helikopter za oknem, i w tym roku dosłownie zaczynacie zauważać to, że kurczę, no teraz albo nigdy. Ja mam wrażenie, że uda mi się to zrobić, że chcę to zrobić. Koniec odkładania na później, nie wiadomo, czy później w ogóle przyjdzie. Więc tutaj widzę, że zauważacie pewien potencjał i chcecie go na maksa wykorzystać. Przestajecie skupiać się na brakach, na tym, co już było, tylko bardziej ruszacie do przodu i wykorzystuj-, wykorzystujecie potencjał, który jest na chwilę obecną. Tym bardziej, że zobaczcie, przychodzi do Was szóstka mieczy. Ona właśnie mówi o takim zakończeniu mm, okresu, w którym na coś oczekujecie, e, zakończenie okresu, w którym coś wolno idzie, w ogóle nie rusza albo nie chce Wam się ruszyć. Tutaj jest dosłownie pokazane ruszenie do przodu, sięganie po nowe i tak naprawdę rozprawianie się z trudną przeszłością. No bo słuchajcie, ile można babrać się w przeszłości i mieć tutaj jakieś wyrzuty sumienia albo myśleć o niewykorzystanych szansach. Tutaj dosłownie zamiast być jedną nogą, ręką czy czymś tam innym w poprzedniej relacji, poprzedniej pracy, związku czy nawykach, które was wyniszczają, to wy decydujecie, podejmujecie decyzję o budowaniu nowych wspomnień, nowej teraźniejszości, no i kolekcjonowaniu nowych umiejętności. To jest bardzo ważne. Zobaczcie, do przeszłości odchodzi karta wisielca. No i oczywiście wisielec, który wisi do góry nogami, no i jest związany z zastojem, z niemocą, ale też słuchajcie, z taką strefą komfortu, czyli już wam mówię, o co chodzi. Siedzę sobie, siedzę w tej samej pracy, czy w tym samym e, nie do końca zadowalającym mnie związku, czy w ogóle w jakiejkolwiek relacji, sytuacji, no która po prostu mi nie odpowiada od dłuższego czasu, ale jest mi wygodnie.
Po co mam zmieniać? Po co mam tutaj dawać z siebie y, energię i ryzykować? Nie wiadomo, czy mi się uda, jeśli zmienię pracę, miejsce zamieszkania, czy jeśli się rozstanę z no tutaj już niekochanym partnerem czy partnerką. No lub z kolegą, koleżanką, które, którzy mnie nie szanują. Ja tutaj będę to kontynuować, no bo tak jest wygodnie, tak jest lepiej. Po co? Nie chce mi się zmieniać. I tutaj takie właśnie poczucie niemocy, niechęci, apatii, e, takiego strachu związanego z otwarciem się e, na nowe, odchodzi do przeszłości. Wychodzicie ze strefy komfortu. Ryzykujecie. Bierzecie byka za rogi. No, ja jestem bykiem. Piszcie, jakie wy macie znaki. Zobaczcie, wy przedstawiacie się jako karta piątki buław i jak najbardziej ona mówi o konflikcie, ale no tutaj powiedziałbym tak, że nie obawiacie się zaznaczać granic, ani ubiegania się o swoje, tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś mógłby się sprzeciwić, albo na przykład zbuntować, no czy w ogóle macie tutaj jakieś granice, do, znaczy granice, no takie blokady do tego, żeby zawalczyć o swoje. Tego tutaj nie ma, wręcz przeciwnie, bo ta karta mówi o rywalizacji również, więc walczycie o swoje, próbujecie. Jest też tutaj bardzo duża doza takiego, mm, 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 no właśnie ognia, chęci ryzyka. Ja chcę zmieniać, ja chcę wdrażać nowe w swoje życie, ja chcę walczyć o swoje, ewentualnie z innymi, jeśli jest taka potrzeba, na przykład na drodze sądowej. Momento, znowu. I teraz znowu podkreślę to, że piątka buław, no i tak samo jak dziewiątka buław, no kojarzą się z trygonem ognia, więc a trygon ognia to jest pasja, to jest moc, to jest motywacja, więc ewidentnie będzie to bardzo dynamiczny rok, ale nie dlatego, że nagle wszystko wam się wali na głowę. Nie, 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 po prostu wy chcecie zmieniać, ryzykować, wychodzić w nowe, wychodzić, wyjeżdżać. Rada. W Radzie jest cesarzowa. Cesarzowa, która nie tylko jest matką, ewentualnie tutaj taką rządzicielką, no jest to karta obfitości. Jest to karta związana z takim docenieniem siebie, swoich możliwości, z, inspiro- z, z inspiracją, która płynie z, z wnętrza tak naprawdę. I teraz tak, jaka tu jest rada? Śmiało, pewnie, konkretnie rządzić, zaprowadzać nowe porządki, Słuchajcie, przejmować kontrolę, no, nad tym, co tak naprawdę tej kontroli nie ma, nad tym, co już od dawna was uwiera, ale gdzieś nie chciało wam się tego zmienić, czy nad tym pracować. Jak najbardziej tutaj należy dbać o siebie i nie tylko jeśli chodzi o wygląd, ale też o no, samopoczucie, też jeśli chodzi o zdrowie, chociaż ja nie robię kart mm, na zdrowie, ale tu jest powiedziane, żeby polepszyć swój byt. I czy to ma być związane z zabiegami, czy z jakimś sanatorium, czy odkładanymi na później operacjami i tak dalej, i tak dalej, to już wy sobie wybierzcie. Ale ewidentnie trzeba rządzić, przewodzić, zaprowadzać nowe porządki, dbać o siebie i podkreślać swoje miejsce w szeregu, czy to w pracy, czy w relacjach, czy słuchajcie, no nie wiem, w domu. Czego nie robić, czego unikać. I to jest fajne, bo to jest piątka monet, czyli odrzucać dziadostwo. To, co wam nie przynosi rozwoju, to, co wam nie przynosi zysków, satysfakcji, pozytywnej energii. Wszystko, co was stopuje i trzyma w miejscu. Jak najbardziej trzeba z tego rezygnować. I piątka monet to jest w ogóle karta braku. I ona bardzo koresponduje z piątką kielichów tutaj. Ja bym powiedział w ten sposób. Jeśli czegoś wam brakuje, ale tak, no mówimy o realnych rzeczach, prawda, realnych sprawach, no to spróbujcie to osiągnąć. Wam niczego nie brakuje, żeby to osiągnąć. O co mi chodzi? Nie chodzi mi o to, że o, chcę mieć skrzydła, chcę latać, no to postaram się sobie je wyhodować, no bo wiadomo, że jest to raczej niemożliwe. Ale na przykład, powiedzmy, chcę um, um, dokończyć kurs językowy i zmienić pracę, żeby móc dzięki temu więcej podróżować, dzięki nowej pracy, czy mieć kontakty z zagranicą, z jakimiś tutaj kontrahentami zagranicznymi. No więc co robię? No robię sobie plan. Idę na kurs językowy, później robię jakiś dyplom, później e, zaczynam chodzić na rozmowy kwalifikacyjne, bo dawno nie chodziłem, dawno nie byłem, więc chcę się na nowo wdrożyć. O to chodzi, żeby tutaj, jeśli wam czegoś brakuje, postarać się to po prostu zdobyć i nie żyć przeszłością, nie żyć w stagnacji oraz w strefie komfortu. Moi drodzy i moje drogie, ja wam dziękuję za uwagę i życzę fantastycznego czasu. Na moim kanale są już czytania miesięczne z cyklu Wybierz kartę, miłosne na pół roku oraz co nowego przyjdzie na jesień. Ja je gdzieś tutaj wszystkie podlinkuję, więc koniecznie sprawdzajcie. Zachęcam Was do subskrybowania kanału i zostawiania po sobie śladów w postaci komentarzy i kciuków w górze, bo to pomoże mi w rozwoju go, a wtedy będzie więcej czytań. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej, cześć i pa pa.